Witajcie. Korzystając z okazji, że na moim komputerze zalegały jeszcze wideo, które były utworzone w czasie, kiedy jeszcze nie robiłem testów stricte wideo, postanowiłem to wykorzystać i przygotować również test modelu Stinger w wersji po prostu wideo, nie tylko takiej do czytania, ale takiej również do oglądania i słuchania. Zobaczcie, no, można tylko wzdychać, jak ładny ten samochód jest i kto by pomyślał jeszcze kilka lat temu, że KIA może produkować tak ładne samochody wywołujące emocje i zarazem pożądanie. Już nie tylko kierujemy się w stronę Alfy, Mercedesa, BMW, Audi, ale teraz Stinger kompletnie namieszał w tej klasie. Popatrzcie na tą linię. Zobaczcie, zaraz o wnętrzu coś więcej też Wam jeszcze opowiem. Samochód, który ma w sobie mnóstwo, mnóstwo emocji. Prezentuje się przepięknie, ma swój styl, charakter, siłę, dynamizm. Hamulce Brembo, które robią robotę w tym modelu, nie tylko wyglądają, ale nie tylko świetnie wyglądają, ale pomagają okiełznać tą moc, która drzemie w tym samochodzie podczas hamowania. Fajne akcenty, jak lakierowane na czarno lusterka, wnętrze bardzo ładnie wykonane. Może to nie jest poziom Audi, BMW, Mercedesa, ok, ale siedzenia super wygodne, bardzo dobrze trzymające w zakrętach, nie męczące podczas dłuższej drogi. Ilość przestrzeni, zaraz Wam o tym też wspomnę, jeżeli chodzi o tylną kanapę, może nie jest jakaś super rekordowa, w szczególności o stopach, ale z miejscem na stopy teraz zobaczycie właśnie. Przy przednich fotelach, jeżeli są jeszcze tak samo odsunięte do tyłu jak teraz, czyli za kierowcą o wzroście 1,88 m, mam problem, aby swoje stopy ulokować pod fotelem. Także komfort, jeżeli chodzi o przestrzeń na nogi w dolnym zakresie na wysokości stóp, jest bardzo ograniczony, tak samo jak ograniczony jest przestrzeń nad głową. W szczególności w wersji ze szklanym dachem, z tyłu pod tym względem nie jest super wygodnie, trzeba to obiektywnie powiedzieć. Generalnie materiał użyty do wykończenia kabiny bardzo na plus, bardzo przyjemna skóra w dotyku, brak tunelu środkowego do przewożenia długich przedmiotów to jest na pewno na minus i bagażnik raczej ma przeciętną bardzo pojemność, a wręcz można powiedzieć na gabaryty samochodu bardzo małą pojemność.
Taki bajer na wyświetlaczu, który pokazuje otwieranie i zamykanie drzwi. Fajnie, że jest czarna podsufitka, która nadaje takiej eleganckiej i sportowego sznytu temu wnętrzu. Okno dachowe, fajna sprawa, w szczególności w takie dni jak obecnie, gdzie jest bardzo ciepło na zewnątrz, ale największą dla mnie tutaj zaletą jest czarna podsufitka. Przejdźmy do wrażeń z jazdy. A tutaj de facto dzieje się najwięcej i jest to samochód, tak jak wspomniałem, który daje bardzo dużo emocji, wrażeń z jazdy pozytywnych, czyli coś, czego szukamy w samochodach, a nie zawsze to odnajdujemy. 3,3 litra V6, które dobrze brzmi, super jedzie. Zresztą osiągi mówią same za siebie. 4,9 sekundy do setki, prędkość maksymalna 270 km na godzinę. I dodajmy za chwilę, jest to model marki KIA. Zrobili naprawdę kawał dobrej roboty i jest to samochód, którym chce się jeździć. 366 koni dostępne przy 6000 obrotów na minutę i 510 Nm momentu obrotowego dostępnego w przedziale od 1300 obrotów do 4500. Także praktycznie od samego dołu, od prawie obrotów biegu jałowego mamy potężny zastrzyk mocy i momentu obrotowego. Czuć to i to bardzo mocno podczas jazdy, podczas przyspieszania, że w tym samochodzie dzięki temu jednostce napędowej drzemie duża moc, duża siła. Niezwykłą frajdę sprawia dociskanie gazu, słuchanie tej jednostki napędowej. Pomimo tego, że nie ma jakichś nie wiadomo jakich efektów z wydechu, nie ma tutaj, nie znajdziecie tego, ale i tak ten dźwięk, frajda, te emocje po prostu dają tyle przyjemności, że nawet jesteście w stanie jakoś przeboleć to zużycie paliwa, które według producenta w trybie mieszanym powinno wynikać czy oscylować na poziomie 9,9 litra, 9,9 litra. W trasie niby 7,8, na autostradzie również, a w mieście 13,6. Pięknie by tak było, gdyby tak było. Faktycznie musicie się liczyć ze spalaniem na trasie na poziomie 7 do 9 litrów. A jeżeli poniesie Was fantazja, no to jeszcze wyżej, wyżej, wyżej. Miasto 14-15 litrów lekko licząc, średnio między 11 a 13 litrów. Problemem może być zasięg, który przy zbiorniku paliwa wynoszący bodajże 60 litrów, przy spalaniu na poziomie 14 litrów daje zaś taki zasięg na średni Gdzieś na poziomie 500 km. 500, 550. Nie jest tak dramatycznie jak w Cuprze, ale trzeba się liczyć z koniecznością częstego tankowania. Samochód bardzo pewnie się prowadzi, dobrze trzyma się drogi, układ kierowniczy jest bezpośredni z fajnym oporem, kierownica leży bardzo dobrze w dłoniach, skrzynia biegów bez zastrzeżeń tak naprawdę, bez zarzutu. Podczas prowadzenia czuć masę tego samochodu i niestety, pomimo tego, że układ napędowy i zawieszenie są bardzo dobrze zestrojone, ale samochód nie prowadzi się z taką lekkością, jak ma to miejsce w przypadku BMW. Tam kwestia prowadzenia, lekkości, kontrolowania tego samochodu jest na przykład na wyższym poziomie. Także KIA zrobiła bardzo dobrą robotę. Jest to wyróżniający się samochód pod względem wrażeń z jazdy, przede wszystkim pod względem emocji. Jeszcze jakby go tak zestawić z Arteonem. Arteon samochodem jest dużo bardziej praktycznym, pakownym, o trochę lepszej technologii czy nowinkach typu Matrixy, działanie lane assist, w tym możliwość zjechania na samochód samoczynnie na pobocze w przypadku braku reakcji kierującego. Także pod względem zaawansowania Arteon jest lepszym samochodem. Pod względem jakości wykonania może też minimalnie lepszym dla mnie. Ale nawet w wersji Biturbo pozbawiony jest tego, co daje KIA, czyli emocje. No patrzcie, chce się dociskać, dociskać, dociskać i jeździć tym samochodem. Ta frajda z jazdy tutaj góruje kompletnie nad Arteonem, czyli bezpośrednim rywalem. I tak, żeby ten test zmieścić w nim jak najwięcej informacji, przejdźmy do podsumowania, w którym wskażę wszystkie plusy i minusy dla mnie warte odnotowania. Design. To jest 10 na 10, jeżeli chodzi o ten samochód. Pewne właściwości jezdne. Automatyczna skrzynia biegów idealnie wpisuje się w myśli kierującego, a to jest bardzo ważne w tego typu samochodzie. Świetne osiągi. Silnik o bardzo przyjemnym brzmieniu dla ucha. Świetnie leżąca w dłoniach kierownica. Bardzo wygodne siedzenie o dobrym podparciu bocznym. Układ kierowniczy dający dużo odczucia tego, co się obecnie dzieje z pojazdem na styku kół z nawierzchnią. Prawdziwy układ wydechowy, a nie jakieś dziwne atrapowicze, który brzmi, chociaż nie ma jakichś wystrzałów i tak dalej. Ale jest tak, jak powinno być. Wydajny układ hamulcowy, gdzie mogłem to super sprawdzić podczas pokonywania odcinka pomiędzy Szczyrkiem a Wisłą. Mnóstwo zakrętów, dobra droga, fajny to był odcinek na sprawdzenie, jak ten samochód się prowadzi. Dobre wyciszenie kabiny podczas szybkiej jazdy autostradą, to ma znaczenie. W szczególności jeżeli mamy tak szybki i mocny samochód. Oczywiście zgodnie z przepisami jeżdżąc. Emocje podczas jazdy, tutaj dużo wykrzykników. Coś, czego po prostu nie da się kupić, albo to samochód ma, albo tego nie ma. Intuicyjność obsługi, atrakcyjna cena zakupu, długa, długa gwarancja fabryczna.
Ale są też minusy, o których muszę wspomnieć. Częste przeglądy WASO, mała ilość miejsca na stopy dla pasażerów tylnej kanapy, gdzieniegdzie wykonanie nie jest aż tak dobre, jak wynika to z pozycjonowania pojazdu. Co ciekawe, na przykład wskazówka poziomu cieczy chłodzącej nie jest idealnie zgrana z wyskalowaniem. To mnie trochę zaskoczyło, ale to już było to samo w Sportage, także po prostu może w KIA tak jest. Przeciętny system multimedialny. Nie jest to system, który wyznacza jakiekolwiek standardy. Jest ok i tyle. Brak trójstrefowej klimatyzacji w tym segmencie. Nawiewy oczywiście są na tylną kanapę, ale chciałbym, żeby była trójstrefowa. Bagażnik o przeciętnej pojemności bez otworu do przewożenia długich przedmiotów. Pojemność bagażnika to jest bodajże skromne 406 albo kilkadziesiąt litrów. Także słabiutko na tą klasę. I problem, który się chyba nadal pojawia, a przynajmniej bardzo długo się pojawił, trzeszczące uszczelki drzwiowe. I to słyszalne jest w czasie jazdy. Praca nadwozia powoduje, generuje ten hałas. Także tyle w telegraficznym skrócie. Bardzo dobry samochód. Zazdroszczę osobom, które mogą nim sobie podróżować, bo daje to, czego się szuka w motoryzacji. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję również KIA Korczyk za użyczenie samochodu do testów. Zapraszam Was do oglądania kolejnych publikacji. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. I do kolejnego zobaczenia.